Dobry wieczór. Edyta Maria Bozydar. Ja i moje trzysta sześćdziesiąt pięć okazji, by być szczęśliwą. Jaką okazję dziś przygotowałam? Wyjątkową. Nosi tytuł Jesteś wyjątkowa. Wiesz, że jesteś wyjątkowa? Jesteś. Dlatego dziś wieczorem napisz te słowa. Napisz je, by jutro o nich pamiętać. Nawet jak nie jesteś do nich przekonana, to proszę, zrób to dla mnie. Napisz na kartce: jestem wyjątkowa. Napisz je, by jutro, gdy się obudzisz, o nich pamiętać. Napisz je i powieś je w takim miejscu, by codziennie je widzieć. By codziennie powtarzać: jestem wyjątkowa. Po co powtarzać? Naucz się ich na pamięć. Uwierz w to, że jesteś wyjątkowa, bo jesteś. W mojej książce tu jest ten tekst, a tutaj jest pusta strona. Ta pusta strona jest po to, byś sama napisała: jestem wyjątkowa. Byś napisała te słowa swoimi kolorami. Byś napisała je tak, jak chcesz, tak, jak lubisz. Ja dawno temu napisałam to swoje jestem wyjątkowa. Mam do dzisiaj w swojej przestrzeni to moje jestem wyjątkowa. Dziś już wiem, że jestem wyjątkowa, bo jestem sobą, mam odwagę. Bo kocham siebie, bo dbam o siebie. Teraz kolej na ciebie, moja kochana. Spróbuj. To jest mój sposób na to, by nauczyć się kochać siebie. To uwierzenie w to, że jesteśmy wyjątkowe. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziś to już naprawdę dobrego wieczoru, a może i dobranoc. Tu u nas w Polsce, a tam, gdzie wschodzi dopiero słońce, to dobrego dnia. Pozdrawiam Was serdecznie. Edyta Maria Bozydar.